Kochani, jeden z wodzów powiedział słynne zdanie, które na pewno większość z nas zna i wie, co znaczy: Veni, vidi, vici. Przybyłem, ujrzałem i zwyciężyłem. To jest wypisz, wymaluj sytuacja odnosząca się do katechumenów. Przybyli, zobaczyli Chrystusa i zwyciężyli. Tak się zakochali w Jezusie Chrystusie, że powiedzieli, my chcemy iść za Jezusem, prawda? Veni, vidi, vici. Przybyłem, zobaczyłem i wygrałem. Halleluja. Kochani, 2 dni temu oglądałem program National Geographic przyrodniczy i tam się dowiedziałem, że po islandzku słowo kuwalerek oznacza wygrana, zwycięstwo, ale właściwie oznacza wyrzucony na brzeg oceanu duży kaszalot. Czyli kiedy Islandczyk mówi wygrałem, to znaczy, że widzi kawał potężnego mięsa, który będzie dla niego pożywieniem, będzie siłą, będzie tłuszczem, będzie wszystkim całym błogosławieństwem i powiada wygrałem, kiedy widzi ten kaszalot wyrzucony na brzeg oceanu. Mi się wydaje, że chrześcijanin, który mówi wygrałem, to znaczy ten, który widzi Jezusa i który ma Jezusa. Amen? Halleluja. Który zakochał się w Jezusie. Wygrałem, bo mam, bo widzę, bo zakochałem się, bo mam wiarę, mam nadzieję, bo wiem, że z Jezusem wygram i będę z Nim wiecznie w niebie. Chrzest, ustanowienie pańskie. Kochani, jest taki werset w Piśmie Świętym zapisany w Ewangelii Mateusza 28, 19. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest właśnie nakaz pański. Nazywamy to ustanowieniem Pana naszego Jezusa Chrystusa. Co to są te ustanowienia Chrystusowe? Jest to praktyka nakazana przez samego Pana Jezusa, pielęgnowana w Kościele jako widzialny znak zbawiającej wiary. Chrzest jest widzialnym znakiem elementu zbawienia człowieka. Ja uwierzyłem w Jezusa, ja zakochałem się w Jezusie i przez chrzest wiary chcę teraz być posłuszny Bożemu Słowu. Czym są zatem ustanowienia Chrystusowe? Jest to nakaz dany przez Jezusa Chrystusa. O tym czytaliśmy w Ewangelii Mateusza w 28 rozdziale. Ale też drugim warunkiem, że jest to ustanowienie Chrystusowe, jest to, że wczesny Kościół praktykował to, co jest opisane w Dziejach Apostolskich, a właściwie ta księga powinna się nazywać Czyny Apostołów, czyli praktykowanie Kościoła. Ustanowienia pańskie, ustanowienia Jezusa Chrystusa były praktykowane we wczesnym Kościele, opisane w Czynach Apostołów. I 11 razy w Dziejach Apostolskich czytamy o chrzcie.
W rozdziale 2, 8, 9, 10, 16, 18 i 19. Czyli ten nakaz Pana Jezusa Chrystusa, aby iść i chrzcić tych, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, aby chrzcić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, był praktykowany we wczesnym Kościele. Ale również ustanowienie Chrystusowe to jest coś, co było potem nie tylko pielęgnowane w dziejach apostolskich opisane, ale również opisane czy opisywane w listach apostolskich Nowego Testamentu. I na temat chrztu mamy w liście do Rzymian, w pierwszym liście do Koryntian, w liście do Kolosan, czy w pierwszym liście Piotra. Czyli możemy być pewni, że to jest ustanowienie Chrystusowe. Ile jest ustanowień pańskich zatem? To jest bardzo ważne pytanie. W Kościele Powszechnym mamy ich 7, prawda? 7 ustanowień pańskich, tak zwanych 7 sakramentów. Są niektóre kościoły, które mówią, że są 3 ustanowienia Chrystusowe, prawda? Czyli chrzest, wieczerza pańska i umywanie nóg. Ale tak właściwie biblijnie w Nowym Testamencie mamy opisane dwa ustanowienia pańskie, wieczerza pańska i chrzest. Dlatego, że te dwa podlegają tym trzem warunkom, prawda? Są nakazane przez Jezusa Chrystusa, są praktykowane we wczesnym Kościele i są potem opisywane teologicznie, prawda, w listach Nowego Testamentu. Dlatego też praktykujemy dwa ustanowienia pańskie, wieczerza pańska i chrzest. Dlaczego ustanowienia pańskie są ważne? Właśnie te dwa, chrzest i wieczerza pańska. Po pierwsze, posiadają moc odnowienia i moc zbawiającą. Odnawiają nasze życie, prawda? Regenerują nasze życie. Nasze życie, które kiedyś było brudne, było nieczyste przed Bogiem, zostało odnowione przez krew Jezusa Chrystusa, a przez to też osiągnąłem zbawienie, mam pewność zbawienia. Ale też po drugie, te praktykowanie tych ustanowień pańskich są aktem posłuszeństwa wierzących wobec woli Bożej. Skoro sam Chrystus dał się ochrzcić, gdyż powiedział, bo tak trzeba, bo trzeba wypełnić wolę Bożą, to tym bardziej ja, kiedy się nawróciłem, chcę się ochrzcić, żeby wypełnić wolę Bożą, nie tylko żeby być zbawionym, prawda? Odnowić swoje życie, zregenerować. Z grzesznika stałem się teraz osobą nawróconą, wierzącą, zbawioną, ale chcę być posłuszny mojemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi. Czym jest zatem chrzest jako jedno z tych dwóch biblijnych postanowień Pana naszego Jezusa Chrystusa? Po pierwsze, to Boży nakaz.
Dlatego to praktykujemy, że Biblia nakazuje, że Chrystus nakazuje, że taka jest wola Boża. Po drugie, chrzest jest aktem łaski wobec wierzącego. Okazała się łaska Boża zbawienna, prawda? Ja przez chrzest jakby dokonuję mojego zbawienia, łącząc się z Jezusem Chrystusem przez to, że właśnie jestem zanurzony w wodzie. Po trzecie, chrzest jest znakiem i pieczęcią przymierza łaski. To z łaski Bożej zostałem zapieczętowany poprzez chrzest, że jestem dzieckiem Bożym, że należę do Boga, należę do Bożej rodziny. A też jest to wymóg osiągnięcia wiecznego życia. Skoro Bóg tak powiedział, skoro Bóg tak nakazał, skoro Bóg dał taki warunek, to ja chcąc wejść do nieba, chcąc osiągnąć życie wieczne, muszę się nawrócić i muszę się ochrzcić, prawda? Bo tak Bóg powiedział. To jest warunek, gwarancja osiągnięcia życia wiecznego. I ostatni element, chrzest jest wejściem w przymierze. Boże obietnice błogosławieństw zaczną się realizować w moim życiu właśnie od momentu chrztu. Tak Bóg obiecał, tak Bóg powiedział, dlatego że chrzest jest właśnie przymierzem. Bóg gwarantuje, Bóg obiecuje, że będzie prowadził, że będzie błogosławił. Jaka jest zatem definicja chrztu? Bo to jest też bardzo ważne. Chrzest jest identyfikacją, to jest żydowska definicja chrztu, bardzo ważna, wynikająca z głębokiej analizy zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu. Bardzo krótka definicja. Chrzest jest identyfikacją, połączeniem się z osobą, nauką lub grupą. Kiedy prozelita nawracał się na judaizm i był chrzczony, identyfikował się z judaizmem i z grupą, która reprezentowała ten judaizm, czyli z Żydami. Tak samo i chrzest. Chrzest jest identyfikacją. Ja się zaczynam identyfikować z kim, z czym. Identyfikuję się z Jezusem Chrystusem po pierwsze. Dlatego, że chrzest jest połączeniem, identyfikacją w śmierci Chrystusa, w pogrzebie Chrystusa i w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. O tym pisze nam apostoł Paweł w liście do Rzymian, że poprzez chrzest, poprzez zanurzenie, prawda, zostajemy połączeni z Chrystusem, przeżywamy jakby śmierć dla świata. Stary człowiek umiera, powstaje z wody nowy człowiek. Jest śmierć, jest pogrzeb, ale też Chrystus zmartwychwstał i chrzest jest też symbolem. Po wyjściu z wody jest jakby współzmartwychwstaniem z Jezusem Chrystusem. Dlatego identyfikujemy się przez chrzest z Jezusem Chrystusem. Dlatego nie chrzcimy dzieci.
Bo dziecko się nie potrafi identyfikować, dziecko nie potrafi podjąć świadomej decyzji, dziecko nie potrafi wybierać. Poza tym dziecko jest święte. I wersety biblijne na potwierdzenie. Jeszcze raz ten sam werset, Mateusz 28, 19, ale w tłumaczeniu żydowskiego Nowego Testamentu. Dlatego idźcie i z ludzi spośród wszystkich narodów czyńcie uczniami, zanurzając ich w rzeczywistość Ojca, Syna i Ducha Świętego. To jest ta identyfikacja. Ja poprzez chrzest identyfikuję się z Bogiem w osobach Ojca i Syna i Ducha Świętego. A w liście do Kolosan czytamy: w jedności z Nim zostaliście też obrzezani, obrzezaniem uczynionym nieludzkimi rękoma, ale dokonanym przez odarcie z władzy, jaką nad ciałem sprawuje stara natura. W tym obrzezaniu uczynionym przez Mesjasza zostaliście pogrzebani wraz z Nim przez zanurzenie i w jedności z Nim zostaliście też razem z Nim wskrzeszeni przez wierność Boga, którą okazał On, gdy wskrzesił Jezusa z martwych. Halleluja. Jakie to wspaniałe, prawda? Być połączony z Jezusem w Jego śmierci, ale również w Jego zmartwychwstaniu. Ja się identyfikuję z Jezusem, moim Panem, moim Zbawicielem. I po drugie, przez chrzest identyfikujemy się z ciałem Chrystusa, czyli z ludem Bożym. Bardzo ważna identyfikacja. 1 Koryntian 12, 13. Otóż w jednym duchu my wszyscy zostaliśmy włączeni przez chrzest w jedno ciało, Żydzi, Grecy, niewolnicy i wolni, wszyscy też zostaliśmy napojeni jednym duchem. A w innym tłumaczeniu, bo to w jednym duchu zostaliśmy zanurzeni w jedno ciało. Halleluja. Czyli identyfikacja z Chrystusem, identyfikacja z ludem Bożym. Dlatego przez chrzest zostajemy włączeni do tego prawdziwego, duchowego Kościoła Jezusa Chrystusa. Już nie ma znaczenia denominacja. Ja jestem członkiem Chrystusa i członkiem Jego ludu. Należę do ludu Bożego. W sensie lokalnym oczywiście. Jest to lokalny Kościół, jest to zbór, dlatego jako zbór Betania cieszymy się, że dzisiaj będziemy mieli przyjemność przyjąć was do naszej rodziny. Halleluja!